Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Rozrusznik Poranny, czyli w materiałach poświęconych najlepszemu nawykowi świata. Jest to nasza poranna gimnastyka, którą my praktykujemy codziennie po to, żeby być w lepszej formie, żeby być sprawniejszym, zwinniejszym i żeby mieć po prostu dobry dzień, bo to jest najlepszy sposób, żeby się obudzić. Moi drodzy, zapraszam Was na trening, standardowo cztery ćwiczenia, półtorej minuty pracy w ćwiczeniu, piętnaście sekund przerwy. Działamy, Wy sobie patrzycie w ekran i po prostu powtarzacie razem ze mną, a ja Wam komentuję. Pierwsze ćwiczenie będzie zwijaniem kręgosłupa z wyjściem do podporu. No, bardzo wolno, nie będziemy się tutaj śpieszyć. Czyli zwijam sobie plecy, głowa, ramiona, odcinek piersiowy kręgosłupa. Mogę lekko nogi ugiąć, jeśli moja mobilność nie pozwala, żebym doszedł do ziemi. Jeśli pozwala, to spoko, jeśli nie, to na nogach ujętych. Przechodzę sobie do podporu, idę, idę ramionami. Dłonie idą tylko do wysokości barków. Teraz opuszczam biodra, napięty pośladek i brzuch muszą być. Tu nie może być luzu, tylko napięty, wyciągam, długa szyja. Następnie biodra do góry i powoli prostymi rękoma wracam, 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 wracam. Najbliżej nóg jak to możliwe. Mogę lekko ugiąć i cyk, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry odwijam. I ponownie zwijka, hop. Zwijam. Teraz może być troszeczkę szybciej, jeśli czuję, że już ogarniam. Cyk, do podporu, biodra w dół. Napinam poślady, napinam brzuch. Mogę popatrzeć za siebie w jedną stronę, w drugą. Hop. Idę do góry, ramiona wzmacniam tym sposobem, wzmacniam grzbiet, mięsień równoległoboczny, mięśnie okołopatkowe. No, ekstra. I jeszcze raz może mi się uda. Zwijam. Hop. Wychodzę do podporu, biodra nisko. dziesięć sekund, to jeszcze wrócę. Hop, nogi ugięte. Odwijam.
Pyk, zrobione. No i co? piętnaście sekund przerwy w sam raz, żeby wziąć łyka wody, żeby wziąć kilka głębokich wydechów. Oczywiście w czasie ćwiczeń również oddychamy, ale teraz jest dobry moment, żeby się troszeczkę uspokoić. I zaczynamy kolejne ćwiczenie, które będzie mobilizacyjne. W zasadzie i na biodra, i na odcinek piersiowy. Odstawiam stopę do boku, jestem w podporze, sięgam, wychodzę do góry, więc powinniście czuć mobilizację w odcinku piersiowym, także tutaj w wewnętrznej części uda. Hop, sięgam nawet barkiem do ziemi, schodzę. I góra, ależ to jest fajne i przyjemne. Sięgam pod pachą, jak najdalej rozciągam. Oczywiście Wy możecie sobie te ćwiczenia troszeczkę ułatwiać. Ten zakres ruchu mógłby być troszeczkę krótszy, prawda? Ale wraz z praktyką to po prostu polecam robić to w pełnym zakresie ruchu na tyle, ile Wasze ciało Wam pozwala. Ja jeszcze jedno powtórzenie. Cyk. I druga strona, więc drugą nogę odstawiam. Plecy proste. Hop. Wychodzę do góry. Szymek to jeszcze pewnie od boku pokaże, żeby było dobrze widać, jak ten kręgosłup jest ustawiony. Wychodzę do góry i do końca. No i ekstra, mamy zrobione. Ja tylko podejrzę nasze kolejne ćwiczenie, które Wy już widzicie. I będzie to Cossack squat, więc jak do tej pory mobilizowaliśmy te struktury, teraz będą one pracować w sposób siłowy, bo ten rozrusznik właśnie taką ma strukturę, że nie tylko się rozciągamy, ale także wzmacniamy, więc staję w rozkroku, palce lekko do zewnątrz i teraz działam równocześnie poprzez cofnięcie biodra i zgięcie kolana. Hop, idę. Jeśli dam radę tyle, super. Jeśli mogę zejść niżej, super. Jeśli mogę zejść całkiem do dołu i ustawię stopę w ten sposób, również super. Tyle, ile dacie radę. Trzy powtórzenia i zmiana nogi. Hop. Powrót, czyli jeszcze raz. Biodro równocześnie do tyłu, kolano do przodu i do zewnątrz. Plecy proste, patrzę w przód. Wychodzę do góry. Ta druga noga jest prosta. Hop. Hop. No i jadę na drugą stronę. Ja już sobie zejdę niżej, ty schodzisz tyle, ile dasz radę. Hop. Jeden.
Trudne ćwiczenie, wiem o tym. Wiem o tym, więc po prostu rób tak, jak czujesz, że dasz radę. Bardzo ważna jest ta noga, bo ona też mocno pracuje, mimo że od razu można by było mieć wrażenie, że tylko ta, która się ugina, ale ta również, więc trzeba to robić spokojnie. Bardzo, y, może często też bywać tak, że jak ktoś to zrobi zbyt gwałtownie, to poczuje tutaj nadmierne rozciągnięcie, więc polecam robić to wolno i dokładnie, z pełnym wyczuciem i z pełną kontrolą, bo my tutaj nie ścigamy się na powtórzenia, nie ścigamy się na ciężary, ścigamy się na jakość. Ekstra. I zostało mi jeszcze jedno ćwiczenie. I to ostatnie ćwiczenie będzie bardzo prostym ćwiczeniem wzmacniającym odcinek piersiowy kręgosłupa. W zasadzie dokładnie ten fragment. Będzie to szczególnie istotne dla osób, które się dużo garbią. Fajny element, żeby temu przeciwdziałać. Więc kładę się na brzuchu, ręce idą w świecznik i ja jedyne co robię, to robię takie, powiedzmy, że grzbiety, ale to nie są grzbiety jak na W F-ie, gdzie szarpaliśmy całym ciałem, tylko dosłownie odrywam głowę, mostek i wracam. Delikatnie, hop. Aktywizuję tylko ten obszar między łopatkami. Odcinek lędźwiowy w ogóle, nic. Tylko to, co między łopatkami i wracam. Mam czas, nie śpieszę się, pracuję. Zostało mi jeszcze czterdzieści pięć sekund, więc połowa już za mną. Przypomnę tylko wszystkim osobom wtajemniczonym, że rozruszniki wykonujemy codziennie. Można wybrać dowolny zestaw ze wszystkich, z całej playlisty. Można je robić losowo, można powtarzać zestaw, który był publikowany dwa dni wcześniej. Generalnie pełna dowolność. Jedyne, co jest istotne, to to, żeby je robić codziennie. Co najmniej pięć razy w tygodniu, a najlepiej codziennie. To jest pięć minut i tutaj nie ma żadnych wymówek. Szczególnie, że gwarantuję Wam, że jak dacie temu szansę, będziecie to wykonywać regularnie, to po dwóch tygodniach już poczujecie fenomenalną różnicę, więc jeśli mi nie wierzycie, to po prostu sprawdźcie. Ekstra. Zrobione. Zrobione. Bardzo Wam dziękuję. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku, bo do tego zapraszam. A Wam przypominam, żeby zostawić łapkę w górę, żeby zostawić komentarz, bo jest zawsze oczywiście lista obecności, trzeba dać znać, że się ukończyło ten zestaw. No i oczywiście dajcie też znać swoim znajomym, że ta seria istnieje, żeby również do nas dołączyli, żeby nam było tutaj weselej. Tyle na dzisiaj, dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym materiale.